Jest co prawda już późno, bo jest za 29. Tutaj w piekarniku pieką mi się ziemniaki. Ja się łączę z wami, chociaż powiem wam szczerze, że jestem bardzo, bardzo, bardzo zmęczona, ale no niestety muszę jeszcze, wiecie, ponagrywać dzisiaj. Już powiem wam, że <laughs> czekam, aż się skończy ten październik, żebym mogła ten odpocząć. Tak jak mówiłam chyba w którymś filmie, że będę tydzień przerwy miała w listopadzie, bo muszę <laughs> troszkę, wiecie, spauzować z tym. Ale potem wrócę i będziemy sobie, wiecie, normalnie, wiecie, <laughs> nagrywać. Co chciałam powiedzieć? Byłam dzisiaj w galerii. Widziałam mnóstwo fajnych właśnie świątecznych kalendarzy, mnóstwo fajnych w ogóle książek, ozdób, także mam materiały na telefonie właśnie z tego mojego wyjścia do galerii, więc tutaj wam dokleję. Dzisiaj się też pomalowałam, chociaż moja skóra twarzy nie jest w najlepszej kondycji. Bardzo mam duże przesuszenia i wysypuje mnie też, bo wiecie, jestem przed okresem, ale też moja skóra ogólnie, no, potrzebuje pielęgnacji chyba jakiegoś takiego, wiecie, zadbania po prostu potrzebuje, nie? Mi się zrobią te ziemniaczki i będę robiła sobie do tego leczo, bo mam jeszcze i coś tam z tego wymyślę, bo powiem wam szczerze, że nawet za bardzo czasu nie mam ani siły, bo dzisiejszy dzień był bardzo męczący. W ogóle miałam w planach dzisiaj nagrywać 3 filmy. O Jezu, światło mi się zmienia. Miałam w planach nagrywać dzisiaj 3 filmy, ale słuchajcie, nie dam rady. Ani czasu nie mam. Jeszcze muszę zmontować na jutro Vlogtobera, bo nie mam do przodu, a przydałby mi się jeden film do przodu dzisiaj. No ale <laughs> przychodzę do was. Kochani, zobaczcie teraz materiały z... Ale widać, jakie mam plamy w ogóle tutaj, nie? Tu i tu. No, niekorzystnie to wygląda, ale przemilczmy to jakoś. Teraz zobaczcie materiały z tej galerii i zaraz się połączymy i będziemy gadać dalej.
Także kochani, mam nadzieję, że takie materiały ze sklepów Wam się podobały. Jutro może Wam nagram food haul, bo tam trochę kupiłam właśnie z jedzenia. Ale co Wam chciałam powiedzieć, że mocno się już rozglądam za kalendarzem adwentowym. Widziałam w Smyku dzisiaj fajny z Disneya, ale to chyba poszedł na tych materiałach, nie wiem. Tak, chyba tam był właśnie z Disneya z figurkami. I będę zamawiała na pewno na początku listopada jakiś kalendarz. Ale oglądałam w ogóle bardzo dużo, w ogóle te ozdoby w Home and You, powiem Wam. Właśnie dzisiaj jak poszłam, to zaczynali dopiero wykładać i słuchajcie, te świąteczne rzeczy w Home and You to jest po prostu jakiś obłęd. Ja widziałam, słuchajcie, tylko jeden taki stół rozłożony, tam pokazywałam Wam fragmenty z tym takim koniem na biegunach białym i z tym Mikołajem właśnie takim ładnym, estetycznym, no po prostu. Słuchajcie, ja co roku jak chodzę do Home and You, to ja się napatrzyć nie mogę, nie? Tylko te ceny zwalają z nóg, nie?
Ale gdyby nie te ceny, to ja bym tam z pełnymi siatami wychodziła, nie? No rzeczy są po prostu tak przepiękne, że to się nawet, to nie ma co porównywać nawet do tej jakości, która jest w Pepco, nie? Bo w Pepco to jednak czuć troszkę. Jest tak, że są fajne te rzeczy, a czasami no takie tandetne, nie? A w Home & You trzymają tą jakość i naprawdę no mega, mega, już się nie mogę doczekać i chyba w tym roku się skuszę na coś, chociaż na jedną rzecz, po prostu są tak cudowne, nie? Też osoby mnie prosiły o haul świąteczny z ozdobami, ale to zależy, czy w ogóle coś kupię. Na pewno chcę kupić światełka i parę ozdób na choinkę, ale czy z tego będzie haul? Nie wiem. Zobaczymy. Chcę, słuchajcie, właśnie miałam się was zapytać, żebyście może mi podpowiedzieli kurtynę świetlną na ten czas zimowy i świąteczny właśnie na balkon. Czy macie jakąś do polecenia, konkretną firmę, konkretne miejsce, to ja chętnie od was tutaj wezmę to, bo szukam takiej fajnej, co by, wiecie, przetrwała te mrozy i żeby była taka fajna, może kolorowa, może taka ciepła w kolorach. No dajcie znać, czy macie jakąś kurtynę świetną, czy no wiecie, no takie lampki po prostu na balkon, nie? To bym was bardzo prosiła. No i kochani, co? No u mnie średnio z nastrojem. Dlatego, że miałam dzisiaj nie za ciekawą rozmowę. Słuchajcie, na kanapę. Nie jest jakieś super to światło, ale już <laughs> walić na to. Słuchajcie, miałam dzisiaj nie za ciekawą rozmowę właśnie z jedną z osób z mojej... Naprawdę, ja muszę jak najrzadziej z nimi rozmawiać, bo nie ma co, słuchajcie. Nie ma. Tu jestem teraz na takim etapie, gdzie muszę starać się po prostu tak robić, żeby mi się ta depresja nie rozwijała, nie? I otaczać się ludźmi, którzy mi tego nie pogarszają, nie? Nie wiem, jak mam to wyjaśnić, ale ja zawsze się tak staram, jakoś tak wyciągam rękę i zawsze staram się, żeby było ok, a dostaję tak rykoszetem, wiecie, takie negatywne słowa na swój temat, nie? Ale to mówię, ja tak próbuję, bo chciałabym odzyskać kontakt, a jednak no nie da się, po prostu się nie da, nie? I to po prostu muszę się z tym pogodzić, nie? Też te święta, wiadomo, będą poza rodziną i mówię, tak bardziej patrzę, tak jak w zeszłym roku, nie? Że bardziej patrzę na to, czy sobie tutaj, wiecie, wszystko ozdobię, że spędzę czas przed filmami, że zjem sobie coś tam, wiecie, dla mnie pysznego, co sobie tam gotuję i jakoś to przeleci, nie? No ale wiadomo. Będzie znowu ta taka atmosfera właśnie u wszystkich gdzieś tam na Instagramie, czy ten, że będzie znowu właśnie, no będą ludzie udostępniać, nie? Ten rodzinny klimat, nie? No ale co, no jest tak jak jest.
No i na razie tak musi być, nie? Jak sobie poznam jakiegoś faceta z dziećmi, to sama sobie zrobię rodzinny klimat i będzie fajnie, nie? I taki vlog dzisiaj, krótki, bo na tyle tylko mnie stać. Jestem bardzo przemęczona, słuchajcie, jak poszłam właśnie do tej galerii, to ja myślałam, że ja po prostu nie ustoję. Mam takie osłabienie ciągle. W listopadzie na początku idę na badania i będę wam update'ować co tam. Ale no... Pytałam się was ostatnio właśnie, w którymś z ostatnich vlogtoberów, czy chcecie, żebym poruszyła temat depresji i nerwicy i widziałam, że wyrażacie takie chęci, żebym pokazywała też tą drugą stronę. Właśnie kiedy nie mam humoru, czy mam doły, to jest dla mnie cenna uwaga i fajnie, że mogę do was przyjść właśnie w tych trudnych momentach. Chciałabym, słuchajcie, że to, o czym marzę, wiecie, rodzina, dobry związek, pełne zdrowie, żeby to w końcu się mi spełniło, nie? Żebym ja po prostu była taka w pełni szczęśliwa, bo jak ja będę szczęśliwa, to ja będę mogła tym szczęściem dzielić się z innymi, nie? A ja czasami, słuchajcie, tak, no tak, nie wiem jak to powiedzieć. Czasami mi brakuje takiej werwy, nie? No ale <laughs> różnie w życiu bywa, czasami jest lepiej, czasami jest gorzej, ale trzeba jakoś iść do przodu i doceniać to, co się ma właśnie, widzieć tą szklankę do połowy pełną, nie? Ja bardzo doceniam, słuchajcie, że mogę być tu na mieszkaniu. Bardzo doceniam, że tak poszłam do przodu, że się otworzyłam na to jedzenie, że przełamuję te lęki. Doceniam, że mam właśnie fajnie takich ludzi tutaj na YouTubie, którzy mnie wspierają, którzy mi mówią tak, wiecie, dosadnie, co myślą, ale też właśnie tak z serca. Ciepłe słowa, naprawdę doceniam. Każdego z Was, każdego, totalnie każdego. Czy piszecie komentarze, czy nie piszecie, doceniam, że tutaj jesteście. No i też mam taką dużą wdzięczność w sobie, że się nie poddaję. Naprawdę, ja staram się ćwiczyć tą moją wdzięczność i właśnie widzieć te małe rzeczy, że wiecie, że mam dach nad głową, że no jest ta moja dieta pokraczna, ale mam co jeść, tak, że takie proste podstawy Mimo trudności, że wiecie, że mnie na to stać, że mogę to mieć, bo niektóre osoby właśnie są czy bezdomne, czy coś i mają przerąbane, nie? Chciałabym, żeby właśnie te święta w tym roku były takie magiczne, żeby były takie właśnie przesiąknięte tą dobrocią, przesiąknięte tym pysznym jedzeniem właśnie, bo mam w planach, słuchajcie, robić ciasto czekoladowe, testować, bo znalazłam czekoladę chyba z Wawela, która ma lepszy, taki najlepszy skład taki podstawowy. I będę ją chciała użyć właśnie do upieczenia ciasta czekoladowego. No tego mojego bezglutenowego na tych moich składnikach, ale wiecie, tak zrobić może taką a la zebrę, tak wiecie, pomieszać trochę białe, trochę ciemne i żeby takie było świąteczne ciasto z polewą, takie wiecie, no pokraczne, bo pokraczne, ale takie moje i wiecie, po mojemu, nie? Nad tymi potrawami, co ugotować właśnie na święta i się zastanawiam cały czas. Myślę, że zrobię chyba papryki faszerowane, bo to będzie szybko. Pieczone ziemniaki, może leczo znowu zrobię, gołąbki, no barszczyk mój, słuchajcie, jak przetestowałam, to sobie zrobię barszczyk, jakieś właśnie mięsa, takie, żeby, wiecie, to wszystko było takie syte, konkretne. No i nie wiem, ciasta, sernik pewnie, czy ciasto z owocami, czy ciasto czekoladowe, które właśnie planuję zrobić. Ciekawe, czy mi się przyjmie, jestem bardzo ciekawa. Chciałabym sobie tak czekoladkę, bo wiecie dlaczego myślę o tej czekoladzie? No bo ona ma żelazo, nie? Więc chciałam takie właśnie sobie wziąć. No i w ogóle, nie? Mam tak dużo ostatnio myślę właśnie, słuchajcie, o tym wszystkim. Czasami się zastanawiam, czy dobrze zrobiłam, czy niektóre decyzje dobrze podjęłam, ale z drugiej strony sobie myślę, że jakby tak się nie stało, no to by to nie pociągnęło za sobą dużo innych na przykład pozytywnych rzeczy, nie? Że to się musiało tak potoczyć, bo też ja się zmieniłam i też mi się oczy otworzyły i zawróciłam z tej złej drogi, nie? Bo może jakbym na pewne rzeczy przytaknęła, to dzisiaj może bym była w innym miejscu, niekoniecznie dla mnie komfortowym, nie? Ja tak mówię na okrętkę trochę, bo też nie chcę tak, wiecie, nazwiskami sypać. Ale po prostu, no takie mam ogólne przemyślenia, nie? Myślę sobie, że każda droga Wiecie, jest odpowiednia, kiedy czujemy, że dobrze robimy, nie? Ja po prostu tak poczułam, że ja muszę tutaj wrócić i muszę to życie zacząć na nowo, po prostu nawet kosztem odcięcia się od osób, które czasami się zdarza, że mam kontakt i po prostu słyszę niektóre słowa na mój temat, ale staram się to ucinać po prostu, nie? Bo ja w końcu postawiłam na siebie i wiecie, tak tupnęłam nogą porządnie i teraz jest mój czas i teraz ja robię tak, jak ja chcę, bo już wiecie, mam te 33 lata i nie mogę cały czas tkwić w takim zawieszeniu, że o Jezu, jeszcze za wcześnie, o Jezu, ja się muszę słuchać i koniec, nie? No już trzeba postawić na siebie. Ludziom nie spodobało, że ja, wiecie, tak tupnęłam nogą, powiedziałam, że ja tak właśnie chcę i biorę to z całym inwentarzem, czasami jest beznadziejnie, czasami jest fajnie, ale po prostu walić to. Ja nic na siłę nie chcę w życiu robić. Ja potrzebuję też spokoju. Naprawdę, ja się czasami, naprawdę po tych wszystkich, wiecie, słowach, które do mnie trafiają, negatywnych, to ja naprawdę potrzebuję czasami siąść. Wiecie, latarnie, wieczorkiem latarnie mi tutaj ładnie świecą, światełka sobie zaświecę, wezmę sobie moje ciasto owocowe ze śliwkami i sobie siądę i jest fajnie, nie? A potem nagle rozpoczynam z kimś rozmowę i jest po prostu tak, tak i tak i tak i taka i taka jesteś, nie? Myślę, kurde, nie? Szok. Może wam tak mówię zbyt ogólnie, ale myślę, że rozumiecie, co mam na myśli, nie? I zachęcam was, słuchajcie, jak macie takie otoczenie wokół siebie, zwłaszcza jak na tych świętach, nie? To żebyście byli takim katalizatorem trochę, nie? Przepuszczajcie to przez siebie, bo to nie ma co. Nie ma co się w ogóle tym zajmować. To nic dobrego nie przynosi, takie przejmowanie się słowami, które, wiecie, ktoś na nas wypluwa, które tak naprawdę nas nie dotyczą, bo my się, wiecie, dobrze prowadzimy i staramy się wszystko zawsze łagodzić, a ktoś cały czas wypluwa, wypluwa, nie? I to jest takie, uważam, trochę zbędne. Dobra, niech ona sobie wypluje te negatywne słowa, a ja sobie otrzepię się z tego, wiecie, strzepnę z ramion i pójdę dalej, nie? Tam po prostu samotności też w pewnym sensie, nie? Bo czasem ta cisza jest dużo lepsza niż milion słów, które ranią, nie?
Także kochani, będę kończyć. Taki trochę dzisiaj może ten vlog nie do końca. Ale mam nadzieję, że się Wam podobał, że się podobał Wam ten fragment z tą galerią, bo naprawdę połaziłam dużo dzisiaj. Zachęcam Was, żebyście do Smyka może poszli, bo tam dużo jest klocków Lego, dużo takich standów właśnie z kalendarzami, pełno maskotek, pełno jakichś Barbie, naprawdę podtąd jest, nie? Także zachęcam Was, jeśli planujecie jakieś prezenty dla dzieciaków. No i co, kochani, ściskam Was ciepło, zapraszam do innych vlogtoberów, no i co, widzimy się w kolejnym już jutro, który prawdopodobnie albo będzie filmem takim, który nagrywałam wcześniej, albo będzie o opiekuńcze matki. O, nadopiekuńcze matki. Bo tak mi jakoś przyszło to dzisiaj do głowy i myślę, że warto ten segment, <laughs> wiecie, wychowawczy może poruszyć, więc sorry za to moje zamulenie, ale i zmęczenie, i dół, także sorry, <laughs> naprawdę, wybaczcie. I za ten mój wygląd skóry, bo no nie jest chyba na najlepszej kondycji. Może to też od kaloryferów mi się przesusza, nie? Także ściskam Was ciepło, do jutra, kochani, do następnego. Pa, pa!